Siemka ludziska, ja jestem Harry, pykamy sobie w e, Outlast dwa i w dzisiejszym odcinku tutaj idziemy, e, kontynuujemy tutaj ten podróż przez most, chyba idziemy do kopalni w dzisiejszym odcinku.
Oh, Christ. Okay, it's not that far. This isn't so bad.
Tam jest gdzieś. Okej. Okay. No kilka razy nam się nie udało, bo spadliśmy.
What in...
Co do... Aha. Dobra, tutaj mamy już bardziej to skomplikowane. Więc...
Shit!
Nie, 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 nie. Chyba, że to miało być... To chyba miało być planowo tutaj. Lecz nie wiem pewnie. Zobaczmy zaraz tutaj. O, dobra. Spoko. Tak, tak, wiesz. A, tam. No. A tam mamy kamerę. Coś się dzieje. Ktoś, ktoś idzie, ty. Masywny taki, ej. Ty.
Sorry. His suffering is done.
Co jest?
Not words true.
Dobra.
Momentous times are upon us.
Chyba nas nie widział. Tutaj. Okej. Okej, dobra, spadliśmy. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Nie wiem, czy do... Czy dotrzemy w końcu do tych kopalni, tak to ma być wszędzie, czy nie? <clears throat> A.
Guess I'm taking the long way.
No. A czekajcie, czekajcie. A, tam nic nie będzie. Dobra, to jest most cały czas, spoko. Więc lecimy. Jakiś wąwóz tutaj jest. Dobra. Dobra. Nie wiem. Co jest, ty słyszeliście to? Halo. Już tu wisiał? Chyba nie. Dobra, nikogo tutaj nie było. A, chyba musimy iść... Okej, tędy. Dobra.
Spoko, zapisywanie, zajebiście. Jakby nie ta kamera, to by my całkiem ślepi byliśmy. Dobra. Nie. Dobra. O. Oj. Oj. Ile mamy bateryjek?
I can still find my way to the mine.
Ostatnia chyba. No. Więc musimy tutaj... To jest to? Aha, to musimy. Spoko. Czy to już jest kopalnia, czy nie jeszcze?
Oh, fuck. There's gotta be some other way around.
Dobra.
Sickness here. God bless.
Okej.
These people were rotting even before they were murdered.
Aha. Dobra, nie no, już musimy. Ale tutaj przejścia nie ma, więc musimy iść naokoło. I czy mamy jakieś... Nie mamy już w ogóle baterii. Więc sprawdźmy, czy tutaj... Nie ma nic. Okej. Okej. Oj ty! No. Dobra. Witajcie w miejscu duchowego, duchowego uleczenia. Jesteście przestraszeni i schorowani. Nie dziwię się. Przepełnia was wstyd. Nie, dzi nie dziwię się. Wiecie, że nie byłoby was tutaj, gdyby nie wasze grzechy. Ale mogę znowu was od oczyścić, odbudować. Kiedy ta choroba wybuchła w bramie świątynnej, Popa Krot w swojej mądrości i dobroci zauważył, że to przypadłość ducha. Nie wierzcie przestraszonym kłamcom, którzy wymawiają wam, że jesteście chorzy na syfilis albo rzeżączkę. Nie wierzcie w żadne kłamstwo z zewnętrznego świata. To choroba duszy i zdrowie odnajdziecie, odnajdziecie tylko poprzez oczyszczenie duszy. Bądźcie prawdziwi, bądźcie posłuszni wobec Boga i Papy Knota, a zwłaszcza wobec jego dia diakona Lairyda. Bóg i jego progres. Okej. Ma tam jakaś baterii? Nie. Okej. Jest tam jakieś e, ognisko. No. Okej.
Okej. O, bateria. Zajebiście. Nie, ej, czekaj, czekaj. Czekajcie, o, otwórz, otwórz. Dobra, są obrzygani. A, tu... A, to po prostu nie. Tutaj coś jest? Okej. Okej. Dobra. Okej, kartka jakaś. Dobra, jak chcecie, to jeszcze to tutaj sami przeczytajcie, rozdział czwarty. Eee, dalej. Eee, zamk zamknij. No to może by nie przedłużać tego filmu. Ani nic. Okej, ty, ty, ty. Dobra. Dobra, ej. Dobra, chodźmy stąd, ej. Co tutaj mamy?
I can only do this to you. Pleasure to me. That one break.
Dobra. Okej. Dobra. Jakby coś się przeczytajcie, bo mi się nie chce już czytać, tak? Tutaj. Więc przejdźmy tutaj. Okej. Lecimy dalej. Okej. Okay. Spoko, jest tu gdzieś bateria? Nie, ale sto. Okej. Ogłaszam Lajra dziwką, która prowadzi nas tu ku inicjacji. Ogłaszam Lairda o Lajdra aż korbutem, który prowadzi nas ku potępieniu. Ogłaszam Lajdra perfidem, perfidem, który prowadzi nas ku zanieczyszczeniu. Ogłaszam Lajdra podstępnym, który wykrywał nas na śmierć. Ogłaszam Lajdra całkiem rakiem, który doprowadził nas do wymarcia. Ogłaszam. Sit semper evil. A, okej. Okej.
Okej. Okay. Oj ty! A. H. No ale mnie przestraszył. Okej. Tutaj co jest? A. A, takie coś, okej. Dobra, musimy przeładować. Dobra. Aj ty! Dobra, pitamy stąd, ej. Dobra. Okej. Czekaj chwila. Dobra. No ja... Dobra, czekaj, no!
I can still find my...
Sorki, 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 wypierdzielaj, wypierdzielaj! Nie! Nie! Pojebany, jaki no pojebany! Pierdolę, psychopaci jedni. To jest katastrofa, bo zaczynam się już irytować tym. Dobra, idę. Idziemy stąd. Dobra, idziemy stąd, bo to... Musimy pitnąć. Tutaj też coś...
Such things are worthy of death.
Dobra. To już my czytaliśmy wszystko to. Lecimy dalej. Dobra, szybko, szybko. Tutaj nic już nie ma, więc lecimy. Stąd. Okej, nie wiem czy... Tak, chyba dobrze idę, okej. Dobra.
Dobra. Dobra. Okej. To już też było. Dobra, pitamy stąd szybko. Ej. Dobra, szybko. Dobra. Pitamy stąd, to nie ma co, ludzie. Idziemy za krwią niestety. O, okej. Okej, dobra, tutaj. Dobra, oj ty pipo, ty. Zajebiście. Dobra, chłopcze, wstawaj. Nie udawaj. Dobra. Okej. A, my jesteśmy teraz po drugiej stronie tutaj. A to spoko, to lajcik. To mi trochę nas przyspieszyło.
God. Oh, fuck me!
Gdzie mamy lecieć, ej?
We have found the skull of Christ.
Gdzie mamy uciekać, ej? Okej, przoduj. Gdzie on jest, ej? Tam gdzieś idzie. Dobra. Witamy. Okej. Spoko, musimy jakoś tutaj. Okej. Dobra. No chodź. Ty, co jest? Gdzie my jesteśmy, ej? Szkoła zaś?
Jess! Come back!
Okej. Co się dzieje? Dobra. O ciut... O ciut tu chodzi, to ja nie wiem. Tutaj co to jest? To jeden B.
We're not alone here.
Okej, tutaj coś jest? Dlaczego zamknięta? No tam było wczuj baterię. Okej, lecimy tutaj.
A tam czy tutaj coś... Nie. Ale tutaj sprawdzić wszystko. O. Kibelek. Co za urocze miejsce. A tu? Jak czysto. Kurde, jak czysto. Jak ładnie. Lecimy tutaj. Okej. Okej, tutaj nic nie ma. No wiem, że mam iść tam, ale ja sobie wolę tutaj e, poprzeszukać te inne pomieszczenia na razie. O, bateria na przykład, widzicie. Myśmy ominęli. Dużo już mamy tych baterii?
How the fuck do I get out of here?
Chyba z trzy, chyba z cztery? No. Okej. Odejdź. Co tam było? Zabrałam pan Graj z dzisiejszego W F u, żeby z nią porozmawiać. Ojciec Lorotrin przekazał mi, że obawia się, że panna Grey jest zbyt wrażliwa jak na dziewczynkę w jej wieku. Nie wątpię, bidulka, bidulka. Wiem, że miała, miała do czynienia z, z jej ojcem i jego charakterem, no i tutaj nie ma jakiegoś... Nie. Okej, czy jeszcze tutaj nie ma nic? Nie. I czy... Halo? Halo? Serio? Ej, ty, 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 ty. Tam nic... No kurde, blaszka, ej. No musi, na pewno musi być jakieś przejście, ej. Tutaj nic nie ma. Czekajcie. O, tu...
What the fuck?
Don't go.
Czemu?
Żeby ta Adam Teresia powiedział, mmm.
Dobra. Dlaczego mam nie iść? Tam już widzę baterię. Okej. Dobra, wracamy, czekajcie. Dobra, przeładuj szybko. Żeby nie było. Okej. Dajcie mi baterię, wśród baterii. Jak to ma być tak ciemno, to ja poproszę pełno baterii. Okej. Tutaj nie ma nic. Spoko. Tutaj pootwierane. Tu też jeszcze my nie byliśmy. <clears throat> O, bandaż się przyda. Dobra, lecimy dalej. Tutaj coś mamy. Oświecone. Prąd jest tutaj, ludzie. Ba- ale baterii nie ma, chusteczki są, ban... No nie wiem, myślałem, że to bandaż, dobra. <clears throat> Oceny semestralne, jakieś, jakieś imię... E, ty... Dobra, lecimy dalej. Czy tutaj coś jest? Też nic, zbytnio nic nie ma. Tutaj też nie. O, bateria jest. Ile już mamy tych baterii? Nie wiem, z pięć może będzie chyba, czy coś takiego. Nie widzę dokładnie.
Marysiek, ciekawe, co, y, jaki był u niej lekarz? Plus poradnik. No nie
Tutaj co jest? Okej. Tutaj nic nie ma. Zamknięte.
Down and loves, so be careful, little mouth, what you say.
Okej.
He's coming.
Okay. Gdzie my jesteśmy, ej? Dobra.
Dobra. O nie, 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 nie. Chorzy?
No! No! Let go! Fuck! Give him to us! Let us have him! Fuck off! Ah, God damn it! No!
Ah, praise God and his prophet now.
Praise God.
A.
Forgive me, Lord, but I have to be sure. Open his mouth, Nick. Swallow it. There you go. God, please let him be the one.
Dobra. Dobra, coś się tutaj...
He's anointed. He is pure. He is the Skald Messiah. You half-wit dog's cunt! He ain't been transubstantiated yet. He ain't been born.
Dobra.
First, we gotta get him on that cross. Get my hammer and nails. Let's get on up that hill.
Okej, ty. Ja powód na
Give it his newborn.
ukrzyżowanie? Czy będzie?
He will give us his gospel, the sacred words of his teaching.
Nie będzie głosić swoje Ewangelię.
Cross and die, and he will be buried.
Do krzyża i umrze i zostanie pochowany. Okej.
He will rise again in more perfect flesh. We will eat of that and be
Okej. Dobra, będziemy...
physical sin. We shall inherit this broken earth.
Dobra, już czy?
See? We prepared everything. It's all ready for you.
What?
Okej.
Don't do this! Please! Where is your gospel? You're supposed to have a gospel for us. To guide us in our salvation after the end.
The gospel?
The truth. Your God. We suffered a long time waiting on you.
Dobra. Okej.
Well, old Nick, I guess we better put those nails in.
Wait! Wait! Wait!
Dobra, o kurde. Dobra.
Yeah, good. That wasn't so bad, was it?
No. Zawsze mogło być gorzej, ludzie.
What's this? Nick, hand me that. Is that a camera? A record? Of course. How could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book. This is our gospel. How could I not have known?
No.
Lord, please forgive me for doubting you. There is no suffering that I do not deserve. I am a worm, festering wound.
Okej.
Uh, uh, I,
Okej, coś pojebane trochę.
I must study his lessons. Drive the other nail in and hang 'em up. You are the light of the world. You are the way. You are.
Okej. Okej, o kurde, to ukrzyżowany. Ukrzyżowanie. Ciekawe, się uwolnimy. Okej. No. I co teraz? Już e, zemdleliśmy, czy co?
Kinga, ona też zjadła, to, to co dzisiaj, to jutro będzie miała na obiad, wiesz?
Halo?
A mnie zaraz obiad zaś.
Dobra.
A ona ma jutro egzamin, a teraz rekolekcje, to ona do szkoły nie do kościoła pójdzie.
Okej.
Kurwa, Kinga, rekolekcje są zawsze, nie?
Dobra.
Była się zapisać.
Okej, e, o.
Chciała na się się dowiedzą, jakie
Dobra, szybko idzie. O! Musi, aj, musiało to boleć. Musiało to boleć, ludzie. Dobra, ukrzy- zostaliśmy ukrzyżowani, więc... No trochę tutaj to musiało boleć. Lepsze gwoździe w dłoni niż ucięte palce, nie? Czy coś w tym stylu. Krawiec, potrzebujesz bandażu, o Boże.
God. Fuck.
Dobra.
Fuck. I gotta stop the bleeding. Gotta.
A ja tu nic nie widzę, ej. Dobra. Okej. Tutaj coś jest. Dobra.
Fuck.
No kurde ty.
Oh, fuck, that hurts.
Okej. Okej, jeszcze druga, dobra. Dobra. To jest to, że on nie ma jak... On nie ma jak tutaj też... E, tego... Tutaj coś jest. Dobra. Ej, dobra, nie tutaj, czekajcie, bo to... Dobra, tu nie, ale tam coś jeszcze było, więc... Eee, tutaj... Ty, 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 ty.
Welcome in the kingdom of God.
Dobra. Jednak tędy musimy iść. Teraz tu czy tam? No nie wiem, którę, którędy. No gdzie mam iść, ej? Dobra. Gdzieś tutaj? Nie. Gdzie ja mam iść, ej? <clears throat> Bo tam coś jest. Yy... O, dobra, już wiemy, dobra. Już wszystko jasne. Dobra, ej, ej, ej. Ja wiem, że bolą rączki, ale trzeba iść. Okej. I wiecie co, ja tutaj zakończę odcineczek. Więc jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, nie czerwona. Oczywiście dzwoneczek, żebyś był na bieżąco z e, filmami. I komentarz, a przypnę serducho. Więc ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnego odcinka. Elo, na razie.